Cześć, na samym początku przepraszam za mój głos. Czasem będę brzmieć, jakbym przechodził mutację, ale mam nadzieję, że będzie tutaj miło. Że będzie nam nice. No właśnie, każdy, kto uczy się angielskiego przynajmniej od piętnastu sekund, to prawdopodobnie wie, że słowo nice to coś miłego. Wiedzą to nawet osoby, które nigdy nie uczyły się angielskiego, ponieważ jest to bardzo powszechne słowo. So, nice means coś miłego. To słowo nawet tak miło brzmi, ono jest takie cieplutkie, tak nam się dobrze kojarzy. Więc zobacz, mam mnóstwo możliwości. Mogę powiedzieć you are very nice, czyli jesteś bardzo miły, bardzo miła. It was nice, to było miłe. Albo być może znasz też taki zwrot nice to meet you, czy też nice to meet you, czy nice to meet you. Możesz na wiele możliwości powiedzieć ten zwrot, czyli miło cię poznać. Ale to nie jest jedyne słowo, które oznacza coś miłego w języku angielskim i dziś właśnie tutaj jestem po to, żeby ci powiedzieć o innych miłych słowach. O innych miłych słowach, które oznaczają coś miłego. Kolejnym takim słowem na określenie, że ktoś jest miły, gdybyśmy szukali w głowie synonimów, gdybyśmy chcieli powiedzieć, że ktoś jest fajny, ale nice to by może było takie zbyt miękkie. Chociaż z drugiej strony nice może być bardzo niekonkretne. Uważaj z tym słowem, bo jeżeli powiesz do dziewczyny you are nice, to tak naprawdę nie jest to komplement. Albo jeżeli powiesz o kimś it was nice, to jest takie, no okej, było okej. Ale możemy być właśnie bardziej konkretni poprzez powiedzenie friendly. Jeżeli ktoś jest przyjacielski, ktoś jest taki kumpelski, koleżeński, fajnie się z nim spędza czas. She is very friendly. I to też zostanie przetłumaczone w większości filmów, materiałów raczej nie jako ona jest bardzo przyjacielska, tylko ona jest po prostu miła. He is a friendly guy. I mamy wtedy konkret, o co nam dokładnie chodzi. Możemy też użyć takiego słowa jak amiable. Takie amiable też jest takim miłym słowem. Można powiedzieć o kimś, że ktoś jest taki właśnie miły, bo to najczęściej będzie się tyczyło, takie mam wrażenie, właśnie ludzi. Takiego ich miłego usposobienia, takiego trochę łagodnego. So he's a very amiable fellow. Czyli on jest takim miłym gościem, takim spokojnym, takim, z którym też lubilibyśmy spędzić czas. Ale w tych wszystkich sytuacjach można by też użyć słowa kind. Ale widzisz, to też zależałoby od kontekstu, ponieważ kind to będzie taki miły, grzeczny, taki ktoś, kto się zawsze ukłoni, kto powie dzień dobry, to będzie wtedy ktoś taki kind, taki grzeczny, uprzejmy. Na przykład w języku angielskim jakiś chłopiec, który odpowiada yes sir, to on wtedy jest kind. He is very kind. Ale mamy taki zwrot, który jest bardzo powszechny, it's very kind of you, czyli jakby to jest bardzo miłe jakby ciebie, od ciebie. Coś miłego, co się wywodzi z ciebie, czyli miło z twojej strony. Jeżeli ktoś zrobi dla nas coś dobrego, to możemy też powiedzieć it's very kind of you. To bardzo miło z twojej strony. Fajny zwrot, naprawdę warto go sobie opanować. Ale jak najbardziej, jeżeli ktoś na przykład zrobił dla nas coś miłego, uprzejmego, na przykład ustąpił nam miejsca gdzieś, albo coś nam podał, to też możemy powiedzieć, że ta osoba jest kind. He's so kind. On jest taki miły. Kolejne miłe słowo. Kolejne miłe słowo to pleasant. Trochę tak brzmi jak prezent. I tak się teraz przyglądam temu słowu i pewnie niektórym z Was już się udało to zauważyć. Naprawmy ten błąd.
Małe typo, literówka, ale wiem, jak mogłem uniknąć tego błędu. Mogłem po prostu nic nie robić albo po prostu się lepiej uczyć. Więc to pleasant to bym tak przetłumaczył jako coś takiego przyjemnego. Takiego przyjemnego dla nas. Można powiedzieć na przykład it was pleasant to meet you, czyli było przyjemnie cię poznać, tak było miło cię poznać. My też na różne sposoby możemy powiedzieć. Było mi bardzo miło, bardzo przyjemnie, było mi fantastycznie. I w języku angielskim też jest więcej możliwości. So it was pleasant to meet you, ale to coś miłego może też być w niemiłym zdaniu. Na przykład the taste is not pleasant, czyli ten smak nie jest przyjemny. Is not pleasant, unpleasant we could say. Not very pleasant, niezbyt przyjemny smak. I na sam koniec opowiem o słowie, które może być trochę problematyczne, zwłaszcza jeżeli przetłumaczymy je tak słownikowo. Natomiast jeżeli do tego momentu Ci się podobało, ja tylko przypominam, można dorzucić taką łapę w górę, serducha, udostępnienia, komentarze, wszystko to jak zwykle mile widziane, za wszystko to serdecznie dziękuję. Jeżeli podoba Ci się takie podejście do opanowywania angielskiego, do łopatologicznego przedstawiania go na przykładach, to ja tylko przypominam, żeby koniecznie przetestować Enlinado pięćset zwrotów. To jest taki pakiet, który zawiera w sobie ponad pięćset zwrotów anglojęzycznych podzielonych na kategorie. Do tego wszystkiego ja wszystkie te zwroty tłumaczę właśnie w taki sposób jak tutaj. Do tego są jeszcze native speakerzy, ćwiczenia i wiele, wiele innych bonusów. Koniecznie sprawdź. A słowem, które zapowiadałem, jest słowo fond. Tak mniej więcej to brzmi. Fond. Coś pomiędzy O i A. Widzisz, z tym słowem może być problem, ponieważ ono oznacza coś czułego. Czasem może oznaczać coś czułego. Takiego miłego, rozczulającego się. Na przykład I have some fond memories, czyli mam takie miłe, czułe wspomnienia z czymś tam związane. Of you, for example. Ale też, choć mam wrażenie, to jest bardzo brytyjskie, mówią, że coś lubią, używając tego słowa I'm fond of. Na przykład I fond of you, co byłoby taką trochę chyba deklaracją, więc raczej do znajomych tak nie mów, ale I'm fond of something, jakąś tutaj rzecz możesz dodać, na przykład fishing, music, T V series, or whatever hobby you like. Możesz tutaj właśnie wrzucić i wtedy po prostu wyjdzie ci, że to lubisz. Dlatego zachęcam do eksperymentowania z angielskim, do bawienia się, do poszukiwania nowych słów, zwrotów, synonimów, do ciągłego poszerzania swojej bazy możliwości. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!